Dobra. Dzień dobry Państwu, rozpoczynamy transmisję na żywo z Pińczowskiego Żółwika. Jesteśmy w trakcie finałowych meczy siatkówki w memoriale, w trzecim memoriale Krzysztofa Marszalika. Za chwilę poprosimy organizatorów o podsumowanie dwudniowych rozgrywek i przygotujemy dla Państwa tabelę wyników. Gdzie ten Tomek? Cześć. Cześć.
Organizatorzy są w trakcie przygotowywania do omówienia całego memoriału dla Państwa. W tej chwili są mecze finałowe. Trzy drużyny w tej chwili przed nami, drużyna męska. Poproszę zaraz kamerę, żeby przeniosła się na drugą stronę do grupy żeńskiej. Za chwilę organizatorzy nam przedstawią wszystkie drużyny i stan, wyniki na chwilę obecną. Kontroluj dźwięk. Dźwięk. Już widzę Tomasza Pietrzykowskiego, wicedyrektora ogólniaka, który ma już gotowe listy dla nas. Poprosimy kamerę bliżej. Wojtek. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Tomku, kończymy memoriał. Troszeczkę bliżej, kto wystąpił i kto teraz walczy o mistrzostwo.
Wystąpiło 14 drużyn, 6 drużyn w kategorii kobiet i 8 drużyn w kategorii mężczyzn. W kategorii kobiet akurat rozgrywany jest finał, gdzie zespół z Bilczy gra z zespołem z Buska, czyli Arena Busko gra z zespołem Power Girls Bilcza.
A po kolejnej stronie tam męskie drużyny.
Po kolejnej stronie grają dwa zespoły, tak.
Przejdźmy może.
Dwa zespoły.
Poprosimy kamerę za nami.
Tu mamy mecz bardzo zacięty między zespołem Lejtoto i Szczęściarze. To zespoły, które wygrały swoje grupy i teraz właśnie walczą o zwycięstwo w turnieju.
Trzeba przyznać, Tomku, że impreza się rozkręciła. To jest dopiero trzecia edycja. Mam nadzieję, że będzie ich więcej, ale w porównaniu na przykład do roku poprzedniego, no to jest ogrom, to jest ogrom. No przepełnione są tutaj, przepełnione drużyny są ze wszystkich stron naszego województwa.
Tak, cieszymy się, że nasz turniej cieszy się coraz większą popularnością. Warto zaznaczyć, że już pierwszego dnia zapisów mieliśmy zamknięte listy w kategorii mężczyzn. Właściwie Później w ciągu paru jeszcze dni zgłosiło nam się kilka drużyn, ale niestety nie mogliśmy już ich przyjąć. Dlatego myślimy troszeczkę o rozbudowie tego turnieju, o zmienieniu nieco formuły, ale to niech będzie niespodzianką, co będzie za rok.
Okej, to poprosimy Cię o przygotowanie szczegółowych list. Może też powiemy o naszych sponsorach, bo tu na pewno na zorganizowanie takiej imprezy to musieliście tutaj sięgnąć do portfela i to wielu osób.
Jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo mile zaskoczeni, począwszy od bardzo przychylnego stanowiska naszych władz powiatowych, poprzez władze wojewódzkie, poprzez europosła Adama Jarubasa, poprzez burmistrza miasta i gminy. Naprawdę wszyscy bardzo doceniają to, co kiedyś w swoim życiu robił świętej pamięci Krzysztof Marszalik i doceniają, że jest to naprawdę bardzo, bardzo ciekawy sposób na promowanie tej jakżeż fantastycznej dyscypliny sportu, jaką jest siatkówka. Ale osoby prywatne, o nich nie należy zapominać. Naprawdę sami się zgłaszają do nas. Szczególnie tutaj podziękowanie też dla naszych absolwentów z różnych miejsc Polski. Pytają się, czy mogą się dołożyć do memoriału, czy mogą w jakiś sposób pomóc, czy to organizacyjnie, a każda pomoc dla nas jest ważna.
No fantastyczna impreza, wszystkim nam się ona podoba. Zainteresowanie jest to ogromne. Mam nadzieję, że na przyszły rok to już będzie większa relacja telewizyjna z całości. No na razie tylko takie skróty na początek.
I poziom się naprawdę z roku na rok podnosi. Obserwatorzy mówią, że naprawdę w tym roku, szczególnie jeśli chodzi o szkoły podstawowe i szkoły średnie, poziom jest znacznie wyższy niż w ubiegłych latach.
Okej, to dajemy Ci teraz chwilkę odpocząć, żebyś przygotował nam odpowiedzi na kolejne pytania, głównie o sponsorów. A poszukamy teraz opinii od naszego starosty.
Okej.
Dzień dobry, panie starosto.
Chwileczkę, chwileczkę.
Zdzisław Leks, nasz pińczowski starosta. Panie starosto, no impreza ogromna. Przyznam się uczciwie, że pamiętam tą zeszłoroczną, to jest dopiero trzecia edycja, ale widać, że chętnych jest mnóstwo. Dyrektor Pietrzykowski z Ogólniaka powiedział, że musieli wcześniej listy zamykać, bo tylu było chętnych do gry w siatkówkę w Pińczowie.
Tak, wczorajszy dzień zakładali, że się skończy do godziny 15, ale jednak się przeciągnął do 18:30 z uwagi na taką ilość drużyn.
A dzisiaj faktycznie było na dzisiejszy dzień zapisanych drużyn, że 6 drużyn po prostu czekało w rezerwie. Jak rozmawiałem z panią dyrektor, jak i z panem dyrektorem, to rozważają, czy w przyszłym roku nie zrobić to trzechdniowy właśnie memoriał Krzysztofa Marszalika. Także zainteresowanie jest olbrzymie, jak widać, prawda, no, świetna zabawa, świetna zabawa. Ludzie tu przyjechali się również i rywalizować, ale też się sportowo bawić i bardzo się cieszymy, że ten pomysł, prawda, się spodobał innym i korzystają z tego, by być tu na tej hali w dniu dzisiejszym i wczorajszym.
Panie starosto, hala żyje, to widzimy. Jakie ma pan większe plany w stosunku do naszej hali? To jakieś większe imprezy? Czy ma pan już jakieś skrystalizowane plany?
Ja powiem tak, najważniejszym planem to jest ten plan inwestycyjny, by ta hala zaczęła żyć również w okresie letnim, bo jak wiemy, od maja do września, z uwagi na temperatury tu w środku, no faktycznie no, ciężko i trudno z niej korzystać, jakby się chciało. Czy pierwszy krok planujemy, by takie znaleźć rozwiązania, żeby ta hala mogła funkcjonować przez cały rok również w okresie letnim, a więc no, produkcja energii elektrycznej przez panele fotowoltaiczne, żeby ewentualnie pozwolić sobie na, bym powiedział, klimatyzację tej hali w porze letniej, bo to jest największą przeszkodą, gdyż w tym pięknym okresie letnim ona jest wyłączona z użytkowania.
Aha. Wykorzystam tą sytuację, że możemy chwilkę porozmawiać. Wprawdzie jest pan szefem naszego powiatu dopiero od kilkunastu tygodni, ale już wiele się dzieje. Z kopyta wręcz ruszyły wszystkie projekty. Z tego co wiem, ogromne pieniądze dla zespołu szkół zawodowych. Teraz przy otwarciu tego memoriału słyszeliśmy od pana zastępcy, że są ogromne pieniądze na inwestycje w boisko ogólniaka. Zmiany w szpitalu, nowy dyrektor, ale też dla szpitala pieniądze. Może w krótkich słowach, panie starosto.
Tak, no przyznam, że największym takim sukcesem, zresztą również informowałem opinię społeczną za pośrednictwem Państwa telewizji, uzyskaliśmy pieniądze na pozbycie się tego niechcianego, prawda, problemu, jakim są odpady na terenie naszego powiatu. To jest rzecz bardzo ważna, istotna. Dzięki temu możemy środki własne, które były niby przewidziane na lata, na usunięcie tych odpadów, no wykorzystamy je na takie remonty bieżące, jak i również inwestycje. To jest najważniejsze. Druga rzecz, która uważam jest bardzo Istotna, to to, że udało się pozyskać tak doświadczonego dyrektora do szpitala, jakim jest Bartosz Stemplewski, który był dyrektorem w wielu szpitalach, ostatnio w wojewódzkim, a ten szpital właśnie wymaga takiego dobrego zarządzania, gdyż rok 2024, jak pokazują dane, no jednak, prawda, wygenerował znaczną stratę w granicach 6 milionów złotych. Nie wypracował, prawda, swoich planów, co zaskutkuje na 2025, więc tu się bardzo cieszę, że mamy dobrego dyrektora. Mam nadzieję i wierzę w to, że ten szpital z dnia na dzień, z miesiąca na miesiąc będziemy wyprowadzać na prostą. To jest bardzo, dwie rzeczy są bardzo istotne. Jak wspomniał Pan również, na pewno to boisko, które było przy liceum nieużytkowane z uwagi na jego zniszczenie, w tym roku zostanie doprowadzone do takiego stanu, że będzie użytkowane przez uczniów tej szkoły. No, również w szkole zawodowej było dofinansowanie około ponad milion złotych, 1 100 000 chyba 80. To było na doposażenie, prawda, sal lekcyjnych w zakresie informatyki, jak i logistyki, łącznie z wyposażeniem i dostosowanie, prawda, też budynku dla potrzeb osób niepełnosprawnych, czyli dostępność dla osób niepełnosprawnych, żeby ułatwić dostęp do tej szkoły dla tych osób. I również w zakresie dróg też będziemy realizować na terenie Złotej Pińczowskiej. Już inwestor wchodzi odnośnie budowy dróg, dwóch dróg na kijach. No i tak powoli realizujemy inwestycje, staramy się o środki, tak jak w samorządzie.
Panie starosto, wiem, że obwodnica to nie jest odpowiedzialność naszego powiatu i gminy, no ale z racji tego, że jest pan tu gospodarzem, na pewno tam pan się przygląda, co tam się dzieje, remont za remontem, w jednym miejscu cały czas teraz ten przepust, osuwisko, czy pan nad tym czuwa?
Jest to jakby nie było, obwodnica jest w zarządzie pana marszałka, czy zarządu dróg wojewódzkich, ale te drogi podlegają pod pana marszałka. Mam takie informacje, śledzimy to, są tam wykonywane prace. No trzeba ubolewać, że droga czy obwodnica, która została oddana, jak sobie przypominam, może z 5 lat temu, 6 lat temu, za olbrzymie pieniądze, bo to około 40 milionów złotych. Szkoda, że już potrzebuje takich kosztownych remontów. No trzeba tu ubolewać, no ale nie, niestety, no tak czasami się w życiu dzieje, że nie wszystko się układa tak, jakby się chciało.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę. No i cóż, życzylibyśmy sobie i żeby tu pan tak zarządzał nami, żeby ta hala żyła, żeby tu było jak najwięcej gości co roku.
Tak, i takie są założenia, takie plany i tak się musi też i dziać. To obiecuję państwu i społeczeństwu pińczowskiemu.
To będziemy w stałym kontakcie. Zaraz zapytamy dyrektora Żółwika, jakie ma najbliższe plany tutaj na zagospodarowanie tej przestrzeni, bo wiele osób mówiło, że po prostu hala jest mało wykorzystywana, a tutaj widać, że dzieje się bardzo dużo.
Bardzo prosimy. Musimy uważać też, bo piłki latają obok.
Piłki są miękkie. Dziękuję, panie starosto, za tę informację.
<laughs> Dziękuję serdecznie. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.